Usiądź lub połóż się wygodnie. Poczuj ciepło otaczającego cię światła. Wyobraź sobie, że jesteś otulony miękkimi, ciepłymi ramionami Ahri. Energia rzuconego przez nią heala delikatnie przepływa przez twoje ciało. Czujesz się bezpieczny, jak na spawnie. Przegraliście. To nic. Nie przejmuj się tym. To nie była twoja wina. Tylko tego idioty, który zamiast siedzieć w dżungli, biegał po bocie jak paralityk. Albo supporta, który zamiast cię kryć, zbierał pieprzone kwiatki w krzakach. Nie wspominając o tym Nasusie ze statami zero trzynaście, czy Jarvanie, który uwięził was ultem zamiast na coś się przydać. Nie przejmuj się nimi. Nie przyjmuj tej złej energii. Strzepnij ją z siebie, skup się na otulającej cię Ahri. Skieruj uwagę na swoje stopy. Poczuj, jak zielone światło heala powoli wędruje przez palce stóp, śródstopie, kostki. Każda komórka twojego ciała wypełnia się spokojem i harmonią. Wygrałbyś, jakbyś miał lepszy team. Światło heala wędruje wyżej, przez łydki, kolana, uda. Rozluźnij wszystkie mięśnie w nogach. Pozwól, by stały się ciężkie i zrelaksowane. Poczuj dłonie lisicy, która delikatnie przesuwa nimi po twojej skórze. Teraz lecząca energia przepływa przez biodra, brzuch, klatkę piersiową. Oddychaj swobodnie, pozwalając światłu heala wypełnić każdy zakamarek twojego ciała. Z każdym wdechem przyjmujesz więcej uzdrawiającej energii. Oddychaj tak głęboko, jakby Teemo przeciwnika właśnie zdechł od twojego Q. Jakbyś właśnie swoim atakiem zniszczył Nexus przeciwnika. Poczuj euforię, jaką czujesz przy każdym zwycięstwie i jaką poczujesz po każdym kolejnym. Tylko ty potrafisz grać w swoim teamie. Zasłużyłeś na zwycięstwo, na tego heala i na lisicę.
Promienie heala docierają do twoich ramion, dłoni, palców. Poczuj mrowienie i ciepło w każdym palcu. Pozwól, by twoje ręce stały się całkowicie zrelaksowane. Tak, jak zrelaksowała cię twoja pierwsza pęta w życiu. To twój moment. Smakuj go. Zielona energia otacza teraz twoją szyję, twarz, czubek głowy. Dłonie Arineczki suną spokojnie po policzkach. Twoja twarz się odpręża, szczęka rozluźnia, czoło wygładza. Jesteś teraz całkowicie otulony kojącym healem. Trwaj w tym błogim stanie. Poczuj, jak twoje ciało i umysł łączą się w harmonijną całość. Tak, jak harmonijnie wyglądałaby ostatnia gra, gdybyś nie grał z idiotami. To nie twoja wina. To oni nie potrafią grać. Kiedy będziesz gotowy, zacznij powoli poruszać palcami. Przeciągnij się, weź kilka głębszych wdechów i otwórz oczy, zachowując w sobie to uczucie wewnętrznego światła i spokoju. Jesteś gotowy do kolejnej gry. Tym razem wygracie.